Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak w szybki sposób naładować akumulator w przyczepie, nie mając ani solara na dachu, ani generatora prądu. Więc zrobiłem to w taki sposób, że przykręciłem dodatkowe przewody do akumulatora. Pokażę, jak to wygląda. Mamy wpięty na stałe jeden i drugi przewód, pozytyw i negatyw. I tak samo mam zrobione przy akumulatorze. Plus do plusa, minus do minusa. Mamy takie wtyczki. Wtyczki są od paneli słonecznych, M C cztery się nazywają, M C cztery Connectors. I wpinamy po prostu szybko. Wpinamy i tak samo szybko możemy rozłączyć. Więc łączymy, idziemy do przyczepy. Zapraszam. W przyczepie mam zamontowany port U S B, który pokazuje naładowanie akumulatora. Można sobie dodatkowo ładować telefony. Dodatkowe gniazdo na zapalniczkę, jakbyście chcieli poodkurzać sobie przyczepę. Więc mamy dwanaście i cztery. Teraz pójdziemy odpalić auto. Idź odpal. No i ładowanie się zwiększa. Teraz wyłączyła i napięcie spada. W taki sposób mamy prąd w przyczepie. Dzięki.